Partnerem odcinka jest sklep Hobbyware oferujący grę planszową Historia bez cenzury, Misja Zwycięstwo. To w sumie nasz sklep. I gra zresztą też. Zapraszamy.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
O wybitnej robocie naszych żołnierzy pod Monte Cassino już wam opowiadaliśmy. O Misiu Wojtku również, ale o tym, jak abstrakcyjną drogę nasi musieli przejść, żeby się we Włoszech znaleźć, to już nie. Więc czas to zmienić, bo to się doprawdy wydaje niesamowite, że kilka lat po Katyniu w Związku Radzieckim powstała polska armia pod polskim dowództwem, która trafiła do Iranu i nie tylko zresztą. Mało tego, bezwzględny zły Stalin szefa tej naszej ekipy szanował, a kto wie, może i nawet lubił. Ale czy faktycznie wszystko zawdzięczaliśmy Sowietom, czy Polacy mieli być tylko mięsem armatnim? Co przy polskiej armii robiły dzieci, a co król Anglii? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury, a w nim armia Andersa. Pomysł stworzenia polskiej armii w Związku Radzieckim po raz pierwszy gdzieś w kuluarach pojawił się już w 1939 roku. Później w 1940, zwłaszcza za tym drugim razem, pomysł szczególnie mocno próbowali wypromować Brytyjczycy, ale nie było wtedy na to szans. Polscy żołnierze, którzy znaleźli się w Związku Radzieckim, byli absolutnie wściekli na Sowietów za wbicie nam noża w plecy. To znaczy ci, którzy nadal żyli. No właśnie. Drugim, dużo ważniejszym czynnikiem był Stalin, który absolutnie nie życzył sobie u siebie całych związków taktycznych obcych narodowości pod własnym dowództwem. Armia sowiecka miała być wyłącznie Armią Czerwoną i za teorią szły również czyny, a konkretnie czyn ludobójstwa, bo przecież kazał wymordować 22 tysiące polskich oficerów, a jeszcze większa masa żołnierzy trafiła do łagrów. Cóż się więc takiego stało, że krwawy Józek zmienił zdanie? Stała się niemiecka agresja w czerwcu 1941 roku i Sowieci dostawali tak straszne lańsko na froncie, że było zupełnie realne, że nie dadzą rady bez dodatkowego wsparcia. I Brytyjczycy przekonali Stalina, że elementem tegoż wsparcia mogłoby być polskie wojsko złożone z polskich żołnierzy w Związku Radzieckim. Zaczęły się więc rozmowy między... Zaraz!
Czy nasi na to poszli mimo zbrodni katyńskiej? To nie takie proste, bo te masowe groby odkryli dopiero Niemcy w 1943 roku. Gdyby nasi żołnierze wiedzieli, co się stało, to w życiu by nie poszli na układ. Zaczęły się rozmowy w Londynie między naszym premierem Sikorskim a sowieckim ambasadorem Majskim. Zawarty już w lipcu 1941 roku układ, tutaj szoku nie będzie, nazywany Sikorski-Majski, był słodko-gorzki. Polska musiała stwierdzić, uznać, że we wrześniu 1939 roku Związek Radziecki to jednak nie był agresorem, ale z drugiej strony Sowieci musieli odszczekać uznanie Polski za państwo, które przestało istnieć. Poza tym wznowienie kontaktów dyplomatycznych miało naszym w przyszłości ułatwić dowiedzenie się, co się w zasadzie stało z tysiącami naszych oficerów. Do tego jeszcze będziemy wracać. Co jednak najważniejsze, ustalono, że Polacy będą mogli być zwolnieni z łagrów, jeśli w zamian za to zasilą szeregi polskiej armii, która będzie współpracowała naturalnie z Armią Czerwoną. Zwróćcie uwagę na to, że padło Polacy, a nie polscy żołnierze. Tych drugich było jakieś 250 tysięcy i oczywiście oni byli takim pierwszym wyborem. Natomiast naszych rodaków deportowanych do Związku Radzieckiego było około miliona, a wśród nich były rodziny żołnierzy, czasem bandyci, okej, ale również więźniowie polityczni, czy nawet ludzie zawinięci zupełnie przypadkowo, choćby, nie wiem, z pola, żeby się NKWD zgadzały statystyki. Trwało to w sumie strasznie długo. Zwalnianie z łagrów nie było zgrane z wciąganiem do wojska. Wychodzący więźniowie nie dostawali nic na drogę i w zasadzie nawet nie wiedzieli, gdzie mają się kierować. Typowy sowiecki chaos. Wreszcie na stacjach kolejowych zaczęli się pojawiać ludzie, którzy kierowali Polaków do jednostek, ale jak tak patrzyli na naszych, to pewnie często nie dowierzali, że ci ludzie mają za jakiś czas stanąć do walki i w sumie nie ma im się co dziwić, bo Polacy byli w większości wychudzeni, chorzy, generalnie słabi. A kto miał nimi dowodzić? Generał Władysław Anders, któremu udało się uniknąć katyńskiego losu swoich kolegów, co jednak nie znaczy, że miał jakoś super łatwo, bo trafił do aresztu NKWD, gdzie był non-stop nakłaniany do przystąpienia do Armii Czerwonej, a on konsekwentnie odmawiał. Opłaciło się, bo wypuszczono go 4 sierpnia 1941 roku i od razu uczyniono z niego dowódcę Armii Polskiej. Jej liczebność ustalono na 30 tysięcy ludzi, których Sowieci jak najszybciej chcieli wypchnąć na front. Tak jest, nasi mieli być mięsem armatnim, jak nie tak dawno temu kryminaliści pod Bachmutem. Anders absolutnie nie chciał do tego dopuścić. To czemu wciągał do armii dzieci? Ktoś być może spyta. Spokojnie, po kolei.
Z dzieciakami w wieku 14-18 lat, które też ze swoimi rodzicami docierały do miejsc formowania się naszej armii, to było tak, że Anders wciągał je na stan wojska jako junaków, czyli takie młode rezerwy, formalnie po to, żeby później mogły te dzieciaki już wejść do takiej prawdziwej armii, do prawdziwej walki. Ale tak na serio robił to po to, żeby dzieci idące przy polskiej armii razem z nią w pewnym momencie mogły po prostu się wydostać z tego cholernego Związku Radzieckiego. Z tego samego powodu Anders tolerował przytulanie się do polskiej armii kobiet, osób starszych. Oni wszyscy potrzebowali pomocy, choćby jedzenia. I wszyscy ją dostali.
Oczywiście dzięki sowieckim przyjaciołom!
Oczywiście, że nie. Radzieckie dowództwo obcinało racje żywnościowe, bo szlak je trafiał, że Polacy jeszcze nie giną na froncie. Nasi mieli co jeść głównie dzięki dostawom z zachodu, głównie Brytyjczycy okazali się tutaj bardzo pomocni, no ale nie mogli tego wsparcia wysyłać non-stop. Teoretycznie te ubrania, leki, jedzenie oczywiście, to było tylko dla żołnierzy, ale nasi chłopcy dzielili się z potrzebującymi, no bo jak wiadomo, codzienność bywa różna, natomiast jak dochodzi do sytuacji podbramkowej, to Polacy potrafią pomagać jak nikt inny. Anders grał na czas, który był po jego stronie, bo co prawda udało się już zażegnać niebezpieczeństwo zajęcia przez Niemców Moskwy, ale nadal była spora szansa na to, że Niemcy położą łapy na potężnych złożach paliwa na Bliskim Wschodzie. A że ani Brytyjczycy, ani Sowieci nie mieli dostatecznie dużych środków, żeby zabezpieczyć odpowiednio tamte okolice, no to nasi nadal byli potrzebni. Ostateczna decyzja, że polska armia ruszy właśnie w tamto miejsce, zapadła na spotkaniu, które miało miejsce w Moskwie 3 grudnia 1941 roku i o nim totalnie musimy sobie opowiedzieć trochę więcej. Byli na nim Stalin, Mołotow, Anders i nasz ambasador Stanisław Kot. Ten ostatni zadał Józefowi Stalinowi bardzo niewygodne pytanie, mianowicie co się stało z ponad 20 tysiącami naszych oficerów, po których ślad zaginął. Wiele osób by się w tym momencie zmieszało, ale nie krwawy Józek, który przecież podpisał na nich wyrok śmierci, ale wzorowo udał, że nie ma pojęcia, po czym rzucił jeszcze: może uciekli do Mandżurii. Tyle dobrego, że kolejne ustalenia na tym spotkaniu były już bardziej konkretne, a to w dużej mierze dlatego, że Stalin całkiem polubił Andersa.
Wąsaty psychopata zgodził się na zwiększenie stanu armii polskiej do 6 dywizji, a w czasie ustaleń miał szczerze powiedzieć Andersowi: żałuję bardzo, że wcześniej pana nie poznałem. Czy nasz generał rzucił się na kolana, żeby podziękować za komplement? Absolutnie nie. Odparł, że to nie jest jego wina, że Stalin go wcześniej nie wezwał. I taką pewność siebie Stalin naprawdę szanował. To też, kiedy dowiedział się, że w młodości Anders był kawalerzystą, to niebawem podarował mu 2 konie czystej krwi i jeszcze do tego dorzucił limuzynę. Wiadomo, że limuzyna od Stalina nawet się zrymowało, to fajna sprawa, ale najważniejszym skutkiem słabości dyktatora do naszego generała było to, że przy okazji armii Andersa udało się wyprowadzić dziesiątki tysięcy Polaków z tego potwornego miejsca, jakim był Związek Radziecki. Na kolejnym spotkaniu Stalin podpisał rozkaz, w wyniku którego Polacy mieli trafić do Iranu, a tam była już strefa brytyjska. Czyli co, dobre serce miał ten Stalin? Nie. On przy okazji chciał się też pozbyć tęgiego problemu. Polacy w miejscu zgromadzenia na południu Związku Radzieckiego byli ledwo żywi. Jedzenia było mało, wybuchały kolejne epidemie, umierało jakieś 400 osób miesięcznie. Co zrobić z taką masą ludzi? Początkowo Stalin zaproponował, żeby do Iranu wysłać tylko niezbędne wojska, 44 tysiące żołnierzy, a pozostałych zakwaterować w kołchozach. Anders był absolutnie przerażony taką perspektywą, ale nie dał tego po sobie poznać i korzystając z dziwnej słabości Stalina wobec swojej twardej postawy, negocjował wspaniale. Ostatecznie Stalin stwierdził, że już dobra, jak można wepchnąć więcej Polaków, którzy będą pod obcym dowództwem i na obcy koszt od południa bronić ZSRR, no to już dobra, niech będzie. Najpierw żołnierze, a później ludność cywilna. Rozpoczęła się tak zwana ewakuacja armii Andersa ze Związku Radzieckiego. W dwóch turach udało się wyprowadzić z tego potwornego miejsca 115 tysięcy osób. Nie tylko tych, którzy chcieli walczyć, ale również takich, których życiu zagrażał pobyt w ZSRR. Znaczy, życiu każdego poza Stalinem zagrażał pobyt w ZSRR, ale im szczególnie. Polacy pociągami i statkami zostali przetransportowani do Iranu i tam następował podział. Cywile sobie, a żołnierze na szkolenia i w dalszą drogę, docelowo do irackiego Kurdystanu. Tym zdaniem prawdopodobnie strasznie sobie właśnie przesraliśmy u Kurdów i zyskaliśmy nieoczekiwanie sojuszników w Iraku. Nie planowaliśmy tego, ale trzeba będzie z tym żyć. Tak czy inaczej, to właśnie tam nasi mieli stawić opór łasym na ropę Niemcom, którzy faktycznie tych terenów nie zajęli, ale żeby być uczciwym, należy też dodać, że nigdy tam nie dotarli.
Gdyby jednak dotarli, to nasi zapewne walczyliby zaciekle, bo w międzyczasie szkolili się u boku Brytyjczyków i przygotowywali swoje pozycje obronne. Chociaż do walk w rejonie nie doszło, to nie kazano się Polakom rozejść, bo było wielce prawdopodobne, że nasi się jeszcze przydadzą, to też armię Andersa rozwijano. Dołączyli do niej doświadczeni w walkach o Tobruk żołnierze z Brygady Strzelców Karpackich. To bardzo wzmocniło armię polską, ale to nie wszystko. Szkoliły się również nasze dziewczyny, które zbiorczo nazywano pestkami od PSK, czyli Pomocnicza Służba Kobiet. Robiły znakomitą robotę jako pielęgniarki, kucharki, administratorki, no i z angielska driverki, czyli samochodami jeździły. W tym czasie również bardzo wielu naszych chłopaków szkoliło się na kierowców i mechaników. Było na czym, bo dotarły ciężarówki i motocykle, które nasi katowali do oporu, co nie uszło uwadze Brytyjczyków. Nieraz zwracali uwagę na to, że Polacy mają słabość do brawurowej jazdy. W czasie, kiedy armia Andersa lub formalnie II Korpus Polski się w Iraku szkoliła, zgrywała, doszło do czegoś potwornie ważnego. Odkryto masowe groby w Katyniu. No i reakcja naszego rządu mogła być tylko jedna: zerwanie relacji ze Związkiem Radzieckim. Bo to ewidentnie była sprawka Sowietów. Stalin się oczywiście do winy nie przyznał, ale wściekł się jak cholera, a swój gniew postanowił wyładować na armii Andersa, która nawet nie była już w jego strefie wpływów, no ale nic to, ruszyła niestety do dziś bardzo skuteczna tamtejsza propaganda. Moskwa zaczęła trąbić, że Katyń to jest wina Niemców, zresztą to nie ma aż takiego znaczenia jak to, że Polacy zrobili sobie z tego pretekst, żeby się wypiąć na łaskawy Związek Radziecki, że Polacy to tchórze, fatalni sojusznicy i faszyści. Takie argumenty niestety zaczęły bardzo mocny posłuch znajdować i to nie tylko wśród zwykłych ludzi na Zachodzie, ale też pośród tamtejszych polityków i wojskowych. Teksty o braku dyscypliny w armii Andersa zaczęły się, zupełnie przypadkiem oczywiście, masowo pojawiać nie tylko w gazetach, ale też w wojskowych raportach. Czy nasz generał robił coś, żeby te fakty naprostować? Oczywiście, że tak, ale wschodnia propaganda niestety bardzo szybko znalazła posłuch w brytyjskim MSZ-cie. Ówczesna opinia ministerstwa opisywała Andersa jako walecznego, ale wojowniczo nastawionego żołnierza, mającego wysokie mniemanie o pozycji Polaków i nie biorącego pod uwagę realiów współczesnej światowej polityki. Oczywiście realia współczesnej światowej polityki oznaczały lizanie rowa Kremlowi kosztem faktycznych ofiar. Czy dzisiaj można znaleźć podobne sytuacje?
Niewykluczone. Mimo tego całego syfu armia Andersa dalej się organizowała, a ostateczne zgranie, taki finalny szlif nastąpił na poligonach Palestyny. To właśnie tam ta zbieranina żołnierzy stała się faktyczną, realną siłą, a pod koniec 1943 roku stało się już jasne, że nasi wreszcie ruszą do boju, przy czym we Włoszech, a nie na froncie wschodnim, bo tam Sowieci po bitwie pod Kurskiem byli już w mocnym gazie. W lutym 1944 roku 55 tysięcy naszych żołnierzy, w tym Miś Wojtek, którego nasi chłopcy przygarnęli jeszcze w Iranie, rozpoczęło walkę z Niemcami w Italii. Niech to absolutnie jasno wybrzmi. Nasi żołnierze robili absolutnie znakomitą robotę. Walczyli bardzo ofiarnie, wiecie to choćby z odcinka o Monte Cassino, ale dawali też z siebie wszystko pod Osimo, Loreto, pod Ankoną. I pewnie o wojskowych aspektach tej kampanii jeszcze sobie kiedyś dokładniej opowiemy, ale w tej chwili najważniejsze dla nas jest to, że polscy żołnierze zamknęli mordy radzieckim hejterom, bo kiedy tylko ruszyli do walk, to natychmiast się okazało, że są zdyscyplinowani, odważni i ciężko sobie wyobrazić lepszego sojusznika. Anders dostał nawet order łaźni, pierońsko ważne odznaczenie od Brytyjczyków, ale to nie wszystko. Bo skoro już jesteśmy przy chwaleniu Polaków, to pewnego wieczoru do naszych żołnierzy, którzy siedzieli przy ognisku i śpiewali piosenki, dosiadł się pewien Anglik. Podał się za księcia Richmondu i spędził z naszymi trochę czasu. I choć nie ma na to żadnych dowodów, nikt mi nie zabroni marzyć, że również kiełbasę z nimi zjadł. Tak czy inaczej okazało się, że to tak naprawdę był król Jerzy VI, który przyleciał zrobić przegląd wojsk. Naszych żołnierzy publicznie również chwalił prezydent Stanów Zjednoczonych Roosevelt, przy czym niebawem miało się okazać, że do przyjacielskich gestów
Nie ma się co przyzwyczajać!
3 dni po zdobyciu Ankony gruchnęła informacja o powstaniu PKWN. Sowieci wchodzili na nasze tereny i było wielce prawdopodobne, że Polska tylko po prostu zmieni okupanta. Anders udał się do Londynu, gdzie Churchill podobno w wielkich emocjach zapewniał go, że kurczę, może jeszcze coś się uda zrobić, żeby tę Polskę spod sowieckiego buciora wyciągnąć. Po czym niedługo później zbił piątkę ze Stalinem w Jałcie, pieczętując los naszego kraju. Mało tego, na kolejnym spotkaniu Anders w dosyć mocnych słowach zapytał, co to do cholery ma znaczyć, czy tak się traktuje sojusznika, tym bardziej, że wojna przecież trwa nadal, a jego chłopcy nadal oddają życie we Włoszech. Co na to Churchill? Bezczelnie odparł, że jak Anders chce, to może sobie w pierony rozwiązać te polskie dywizje. Alianci mają wystarczająco dużo wojska i nie potrzebują naszej pomocy.
Anders odparł krótko, że jakoś tego nie słyszał przez ostatnich kilka lat, no ale tyle mógł zrobić. To znaczy, okej, faktycznie mógł jeszcze powiedzieć swoim żołnierzom, żeby zaprzestali walk, ale namawiał ich podczas swojej pożegnalnej mowy właśnie do tego, żeby walki kontynuowali. A czemu to była pożegnalna mowa? Bo Andersa awansowano na naczelnego wodza, został w Londynie, natomiast żołnierze pozostali w szeregach i kontynuowali walkę z Niemcami po tym, co usłyszeli właśnie od Andersa, który tłumaczył im to tak. Jeżeli teraz się rozejdziecie, to propaganda dostanie argumenty do ręki, znowu będą jątrzyć, że Polacy to tchórze, na Zachodzie przestaną nas szanować, nie będziemy traktowani poważnie, a Zachód się niedługo przekona, jakimi gnidami są Sowieci i wtedy musimy być gotowi i szanowani, żeby odzyskać Polskę. Tak nastawieni żołnierze odegrali chociażby kluczową rolę w wyzwoleniu Bolonii, gdzie witano ich jak bohaterów. Ludzie krzyczeli Viva la Polonia, dziewczyny rzucały kwiaty, faceci częstowali winem, ale dla naszych żołnierzy to było takie słodko-gorzkie. Jeden z chłopaków wspominał, że no oczywiście, że się cieszył szczęściem Włochów, ale było mu trochę przykro, że to nie jakaś ulica w Polsce. I pewnie też nie wszystkich pocieszały napuszone teksty polityków, jak choćby Harolda Macmillana, który powiedział tak. Nie doceniłem ich wspaniałej godności i wyróżniającego się zachowania podczas ostatniej bitwy tej wojny, gdy szli na samym czele ataku. Polacy stracili swój kraj, ale nie stracili swojego honoru. O dziwo, dużo ciepłych słów o naszych żołnierzach, pomijając Andersa uznanego za wroga, miała komunistyczna polska misja wojskowa, która jeszcze w maju 1945 roku zawitała do Włoch. Po co? Żeby słodką gadką przekonać jak największą liczbę naszych żołnierzy do powrotu do Polski. Większość nie dała się nabrać z różnych powodów. Część z naszych żołnierzy miała rodzinę zostawioną po ewakuacji gdzieś w Iranie albo w innych już miejscach brytyjskiej strefy, no ale przede wszystkim domyślano się, jak ta nowa Polska ma wyglądać, a pamięć o życiu w Związku Radzieckim i o Katyniu dalej była świeża. Oficjalnie, choć to już był tylko formalny rozkaz, II Korpus Polski, czyli Armię Andersa, rozformowano w 1947 roku. To była absolutnie niezwykła formacja, przez którą przewinęło się mnóstwo odważnych facetów, dziewczyn, no i oczywiście pewien miś, ale to też był niezwykły szlak bojowy, na którym nasi nie zawiedli, no ale niestety nie po raz pierwszy i nie ostatni. My mieliśmy się zawieść na innych, co oczywiście nie oznacza, że powinniśmy zapomnieć o armii Andersa. Nic z tych rzeczy. Należy o niej pamiętać, a jeżeli po tej opowieści naszło was na ruszenie w dosyć długą trasę z ważną misją bojową, no to mamy dla was coś naprawdę ekstra. A czemu takie ekstra?
Bo to totalnie bezpieczne. Wystarczy, że rozłożycie naszą grę planszową Historia bez cenzury, Misja Zwycięstwo. Będziecie w niej jako kurierzy krążyć między ważnymi miastami i wykonywać zadania dla naszego podziemia, bo to jest gra osadzona w realiach II wojny światowej. Po drodze będziecie sobie mogli ułatwić żywot choćby czołgiem, no umówmy się, czołg w wielu kwestiach sprawy ułatwia, ale też przy okazji o takim czołgu sporo się dowiecie, bo to też było dla nas ważne przy tworzeniu tej pięknej gry. Opisy są fachowe, acz przystępne w formie, a rozgrywka nigdy nie jest taka sama jak w poprzedniej partii. Znakomita zabawa i przy okazji nauka, a to wszystko bez niebezpiecznych przygód, no chyba że ktoś, u kogo będziecie grać, mieszka w jakiejś niebezpiecznej okolicy, no to okej, to jest jedyne ryzyko, ale na to nic nie poradzimy. Niemniej jednak naszą planszówkę serdecznie Wam polecamy. Wbijajcie po nią śmiało do naszego sklepu hobbyware.pl. Link znajdziecie w opisie naturalnie. Z góry dzięki, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był nasz sklep hobbyware.pl.